Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Pozwoliłem sobie to zdjęcie pokazać akurat w tym miejscu. Dokonywałem nagrania odnośnie warsztatów zbalansowanego stylu życia. Słowo zbalansowane ma kluczowe znaczenie, a podeprę się za chwileczkę na przykład zbiorowiskiem, społecznością pszczół, czy też na przykład takiego grzyba kordyceps. Generalnie tutaj kiedyś muszę za niedługo popełnić również jakby nagranie o grzybach swoją drogą. Na tych warsztatach jednym z tematów, który będę poruszał, będą właśnie grzyby, tłumacząc parę prostych mechanizmów. A tutaj oczywiście też dzisiaj troszkę wspomnę przy okazji tematów, które są niezwykle na czasie, wspomnę również o barciaku. Ale zanim o barciaku startujemy i już podpowiadam, czymżeż będziemy tutaj dzisiaj się <laughs> ekscytować, to nie jest dobre słowo. Chociaż pewnie też chodziłoby o to, żeby ekscytować się, żyć w tej grze takiej. Kiedy wczoraj mieliśmy rozmowę z zaprzyjaźnioną taką pani doktor, lekarz medycyny tej rockefellerowskiej, ale taka, która już widzi światełko w tunelu i sama kiedyś powiedziała, że kur zapiał jak mnie w konia, czy nas, mówi, koleżeństwo robiła w konia. Przy okazji dziewczyna, która też wykonała test na zbalansowanie, na, na nie, zbalansowanie lub odkrycie niezbalansowania omega sześć, omega trzy i tam będą jej koledzy również testować i sprawdzać. To jak przy okazji. Ale głównym tematem, który... <clears throat> Aj, widzicie, nieważne. W każdym razie głównym tematem, o którym chcę porozmawiać, to jest inflacja. Ale inflacja z pozycji takiej, oczywiście finansowej, podpowiem parę prostych rzeczy, bo to jest, to są sztucznie wywołane mechanizmy, które mają odebrać jakby zasoby, które mają ludziska, a w szczególności bardzo intensywnie, bo na tym terenie żyjemy, aby mocno uszczknąć to, co ewentualnie mogą mieć jeszcze w sobie społeczeństwa, ludy tej ziemi związane z tą no, społecznością taką stricte, stricte słowiańską. Inflacja finansowa, inflacja zdrowotnościowa. Inflacja sama w sobie jest pojęciem wybitnie pejoratywnym. Oczywiście trafiają się użyteczni idioci, którzy tłumaczą, że inflacja jest potrzebna, bo napędza, napędza, no na pewno napędza, ale nie dobro tegoż ludu, ludu tej ziemi i o inflacji intelektualnej. Ale wspomniałem o braciaku. Już momencik. Już go tutaj pokażę.
<clears throat> Aj, dobrze. Barciak, przepraszam. Barciak od barci, czyli od miodu. Barciak to jest rzecz o tyle ciekawa, że jest to stworzenie, które żyje w ulach i nie do końca jest w tym ulu przyjazne. Czyli jest swego rodzaju inflacją, która tym pszczółkom czyni nie najlepiej. Tam są powiedzmy wykorzystywane larwy, tu w tym przypadku ciekawostka, to akurat ci, którzy będą na warsztatach w, w marcu, również będą mieli okazję zapoznać się z tym, cóż jest ten barciak i odchody barciaka, i enzymy, które są zawarte między innymi w odchodach barciaka, jak mają kolosalne znaczenie. Ale to za chwileczkę, dlatego że za chwilę jeszcze również wspomnę o, <clears throat> wspomnę o pszczółkach. Okej. I teraz zanim o pszczółkach, ja wiem, że na razie to bez składu i ładu wszystko jest. Co to ma wspólnego, prawda, z, z inflacją? Otóż inflacja z pozycji finansowej, od razu wyjaśniam, powtórzę jeszcze raz, ona jest celowo wywołana, to są takie mechanizmy, które w konsekwencji są jakby sterowane poprzez na przykład takie celowe wywoływanie braków, lęku, strachu, prawda, te ceny są wymuszone, żeby rosły. Oczywiście taki, takim przykładem z naszego rejonu to jest, to są właśnie te, te stworki, które w tej hierarchii tego, tego obozu są uznawane, powiedzmy, no, przynajmniej ludziom się wydaje, że to jest tak zwany polski, chciałem rząd powiedzieć, to jest bardziej nie rząd, to nieważne, w każdym razie to, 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 nie są, to nie są Słowianie, którzy tam w tym wszystkim uczestniczą i są, bo Słowian, Słowianin, człowiek generalnie człowiekowi krzywdy nie zrobi. Ale chodzi o to, że w międzyczasie przygotowując, zadbano o to, bo aby maksymalnie zniszczyć gospodarkę, wykorzystując na przykład Stupid dziewiętnaście. To między innymi to nie tylko chodziło o to, żeby tam depopulację i te inne rzeczy, żeby ten cyrk zrobić, to też absolutnie, ale, ale też pokazać, wytresować powiedzmy sobie społeczeństwa w taki sposób, żeby jeśli im powiemy waruj we własnym mieszkaniu, to, to ktoś idzie i waruje, prawda? Załóż bieliznę ekstra na twarz, która jest kompletnie bezsensowna, mało tego, ona robi więcej bałaganu niż pożytku, no to ludzie zakładają bieliznę na, na, na twarz, prawda? No to takie, takie, takie rzeczy. I to było totalne przygotowanie do tego, żeby rozpędzić, tam się potem to zaczynało, rozpędzić ten mechanizm poprzez kolosalne ilości zakazów, kar, prawda, i podatków, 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 tych coraz więcej, oczywiście w imię dobra ludu, i tu zawsze oczywiście cytuję moją mamę: synu, pamiętaj, że jeśli jakiś złoto, złotousty, ktokolwiek w gazecie, w telewizji czy gdziekolwiek mówi, że czyni coś dla dobra ludu, to niech ten lud bierze swoje dobra, jakkolwiek je definiuje, czy to dobra materialne, czy duchowe, czy do dobra no, zdrowotnościowe, niech bierze je pod pachę i spierdziela, przepraszam za wyrażenie, jak najdalej. I to jest ciągle adekwatne, powiem więcej, to jest coraz bardziej adekwatne.
Tak, i tutaj ta mądrość mamy, zresztą miałem prostych, ale mądrych rodziców życiowo bardzo wiele dzisiaj też jakby wykorzystuję tego, czegoż oni powtarzali, podpowiadali czasami, a człowiek w tej, w tym jestestwie, no co tam wapno będzie tłumaczyć, prawda? Często tak jest. No, całe szczęście, że dużo wcześniej jakby dojrzałem do tego, że to z tej mądrości warto skorzystać i tą mądrością dzielić się. Zatem ta inflacja została celowo wywołana, żeby jakby ograniczyć. Mało tego, ta inflacja spowodowała w którymś momencie poprzez te celowe działanie taki mechanizm, w którym zaczęto walczyć z emisją C O dwa. I jest to niezwykle skuteczne, słuchajcie, ta walka z emisją C O dwa, dlatego że dwutlenku węgla mamy totalnie za mało. Mało tego, <clears throat> rośliny są na pograniczu wytrzymałości, bo w tej chwili mamy około trzy setne, to wszystko są mierzalne rzeczy, około trzy setne, pewnie jak zmierzysz w lesie, to będzie trochę inny to parametr, ale około trzy setne zawartości dwutlenku węgla, a powinno być tak jak pod, parametry podobne powinny jak na przykład w normowariach, te, które tam wypromował, wymyślił powiedzmy sobie doktor Pokrywka, coraz więcej popularnych ich jest, powinno być na poziomie jeden, półtora, dwa, a nawet dwa i pół i to jest okej, bo ma być cyrkulacja, dlatego czasami tu przy okazji podpowiem zdrowotnościowo, abyś zdrowotnościowo nie wpadał w coś tak prozaicznego jak e, no, inflację, to żebyś radził sobie z tym, to między innymi pamiętaj, że są czasy, w których trzeba czasami wziąć woreczek foliowy, przyłożyć do buzi i pod-, poddychać trochę tym dwutlenkiem węgla, tym gazem, tymi gazami, które są zawarte w tym woreczku, żeby poprawić sobie tą wymianę tlenu z dwutlenkiem węglu, wodoru i tak dalej, te wszystkie rzeczy. Ja pamiętam, kiedy myśmy z siostrą czytali kolosalne ilości książek, to była fantastyka, nie tylko. W związku z tym, że oszczędzało się na prądzie, to myśmy mieli latarkę, bateria taka płaska była wtedy. Pamiętam, zresztą do dzisiaj pamiętam, jak się sprawdzało tą baterię, one podobno jeszcze gdzieś funkcjonują, że dotykało się językiem tam jeden, te, te, te takie dwie blaszki, jeśli one trochę piekły, to znaczy, że prąd tam jeszcze jest. No więc myśmy pod pierzyną, to była wtedy pierzyna, myśmy wieczorami sobie czytali książki latarką, ale myśmy fantastycznie oddychali tym wszystkim, co się działo w tym. Po drugie, to była metoda na to, jak ocieplić sobie pierzynkę, docieplić to, to spanko poprzez oddychanie pod kołderką, czyli wydalanie własnego ciepełka. Takie proste rzeczy, a one fantastycznie działały. Myśmy się świetnie, ale to absolutnie świetnie wy-, wysypiali. To było niesamowite i to jest coś, co dzisiaj w, w dobie tej walki z emisją C O dwa jest niezwykle skuteczne. Zaowocowało tym, że ludzie przeżywają różne rzeczy, nazywają to srowidem, stupidem, prawda, nazywają to grypą i tak dalej, ciężkim przeżyciem, a podstawowa historia jest związana z tak, taka, że w którymś momencie po prostu nie masz tego, tej, tej wartości, tego tlenu nie ma też tyle w powietrzu, ile powinno być, a już dwutlenku węgla tym bardziej, czyli w tych płucach nie ma tej wymiany, śledziona nie wyrabia, dostarczany śluz, śledziona nie przerabia tego, bo nie ma tej cyrkulacji, prawda, to jesteśmy naczyniami połączonymi.
Teraz wracając do inflacji, podkreślam, jest to celowo wywołane, pod, wcześniej ten stupik dziewiętnaście zadbał o to, żeby pozamykać firmy. Przecież prawie milion, słuchajcie, ponad siedemset, prawie osiemset tysięcy firm w tamtym roku w Polsce albo się zamknęło, albo zawiesiło działalność. To jest kolosalna ilość. I nie ukrywam, że te niepolskie obozowe kapo, które tutaj zarządzają tym, znaczy wykonują rozkazy, zdecydowanie no, są skuteczni w tym wszystkim, prawda? Lękiem, strachem <laughs> można, słuchajcie, bardzo wiele rzeczy załatwić, ale jest światełko w tunelu, dlatego że coraz więcej ludzi odkrywa taką rzecz, że no coś tutaj mi te klocki, te puzzle się nie układają, że coś tutaj mi nie gra, prawda? Czy do wszystkich to dotrze? Pewnie nie, no ale każdy ma, słuchajcie, swoją, swoje serce, swoją koherencję serca, swoją komunikację między umysłem a sercem, sercem a umysłem, albo brak tego wszystkiego, prawda? Te sześć sekund serca i te wszystkie wspaniałe rzeczy, szyszynka, która nas tam komunikuje, no tak upraszczając, ze źródłem. Więc mamy tak, inflację finansową, która w sposób znakomity powoduje, że <clears throat> do, do tego doszło oczywiście z emisją, walką, z, walką C O dwa. Konsekwencje są tego takie, że jakby nikt się nie buntuje na to, że jesteśmy jednym z największych posiadaczy węgla na świecie, znakomitej jakości, tak przy okazji podpowiem. Kolosalne tego ilości są w bardzo różnych, różnych rejonach. Podobnie zresztą jak ropy, nawet ropę z Wielkopolski w tej chwili się transportuje i sprzedaje, gdzieś tam ze statkami się wywozi, jakieś takie dziwne rzeczy się dzieją, bo tegoż mamy ogromne ilości, no ale akurat no, mam, mam trochę siwizny, akurat miałem rozgarniętych nauczycieli, którzy czasami przemycali wtedy, kiedy do szkoły głównie podstawowej, ale nie tylko, chodziłem, przemycali pewne informacje, które akurat do, do mnie docierały, ja pamiętam do dzisiaj i zawsze się zastanawiałem, jak to jest, że jesteśmy taką potęgą w ropę, a sprowadzamy ze wschodu, z zachodu, te w ogóle cyrki, które się dzieją, z podnoszeniem paliwa, ceny paliwa i tak dalej. To wszystkie rzeczy są wysterowane, powtórzę, na przykład nasz wschodni sąsiad, kraj, który formalnie nie istnieje w O N Z-cie, ta kraina to na przykład ma zwiększoną, zwiększony obrót tą wschodnią ropą o trzydzieści procent, więc tam tłucze całkiem sympatyczną kasę, znaczy może nie, nie, nie kraina, ale ci, którzy tam podczepili się pod to wszystko, prawda? No ja, ja jak berety, słuchajcie. No dobrze, ale za chwileczkę dojdziemy do sedna sprawy. Teraz to mamy, mamy zasygnalizowaną informację finansowa, wiemy, że ona jest ustawiona, wysterowana, ma być w lęku, strachu, ma, ma być problem z załatwianiem węgla i tak dalej, ceny mają być horrendalnie wysokie i zamiast ten wspaniały węgiel nasz polski, prawda, który kosztowałby tam, nie wiem, summa summarum osiemset czy tysiąc złotych, tak naprawdę w granicach czterech, trzy tysiące, oczywiście wspaniałomyślnie samorządy dają taką możliwość, że oczywiście tam bla, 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 jak wypełniłeś jako niewolnik te, te jakieś tam parametry, zgłosiłeś ten piecyk swój wcześniej i tak dalej, no to oni ci łaskawie tutaj po-, dadzą cenę taką bardziej, bardziej korzystną. No z tego co wiem, to wytworzył się już dru-, drugi całkiem sympatyczny obieg, jak to zwykle ludzie, w szczególności Słowianie, potrafią sobie radzić i, i chwała za to, że jesteśmy. I ta sytuacja pewnie spowoduje, że uzurpacja coraz bardziej wpada w panikę, a budząc się, zauważamy <laughs> coraz więcej, że to jest tak, to jest gra, no ktoś tam tymi joystickami pociąga. Chodzi o to, żebyśmy my w którymś momencie w sobie wewnętrznie skoczyli w tej grze na wyższy level, niezależnie od tego, co tam uzurpacja sobie kombinuje. Zdrowotność, inflacja zdrowotnościowa. Jeśli tutaj, powiedzmy sobie, pozwolę sobie na króciutko jeszcze wziąć grafikę, grafikę z warsztatów naszych teraz marcowych. Tutaj zwróć uwagę, że preceptorzy to jest takie, bo są receptory, preceptorzy, czyli nauczyciele. Nauczyciel, chodzi o to, żebyś był takim preceptorem dla siebie samym, prawda? I pamiętając o tym, że na przykład te wszystkie rzeczy, które są poprzez tych wszystkich preceptorów, którzy tam będą, bo będzie przecież doktor nauk o zdrowiu Agnieszka, będzie Małgosia Dec, prawda, Agnieszka Prudoprądzyńska, tam będzie i oczywiście, a no, joga i masę różnych rzeczy, świad-, o świadomości będzie Małgosia Dec, czyli tutaj mamy te rzeczy takie jak ta, te, te, terapia holistyczna, czyli dźwięk, misy kryształowe akurat tym wszystkim, Kasia Brzezińska, skinolog, jedyny zakład skinologiczny w Polsce, taka prawda jest, Ewelina Hafner tutaj, kamertony, prawda, troszkę o oddychaniu będzie również Elżbieta i Szymon Spolankiewicz z pozycji i pedagogiki, i naturoterapii, i wielu fantastycznych rzeczy, które przez kilkadziesiąt lat naszych doświadczeń mamy do dyspozycji, ale słowo preceptorzy. Teraz chodzi o to, że to wszystko do dyspozycji to każdy może tak naprawdę, bo chodzi o to, żeby to wprowadzić samemu w życie, być preceptorem, być trenerem, być nauczycielem dla siebie absolutnie samego. Wracając już z moją szlachetną facjatą, i ty masz też szlachetną, pamiętaj, kiedy stajesz przed lustrem, tutaj jest coś takiego, grasica, pamiętaj, żeby tą grasicę nie walić mea culpa, bo wprowadzasz inflację zdrowotnościową w swoim organizmie, na umyśle, na ciele, wręcz na duchowości. Zatem grasica jako ten rezonator ma spowodować, że tam mówisz, hej, w moim przypadku, hej, Szymon, ja kocham siebie, kocham cię, prawda, i ta informacja poprzez szyszynkę dociera gdzieś tam i oczyszcza szyszynkę, masę różnych fajnych rzeczy. Inflacja zdrowotnościowa spowodowała to, że ludzie wierzą w Boga tele, praw i praw telewizyjnych, wierzą w Boga tabletku, prawda? Uwierzyli w to, że jak, jak, jak zdiagnozowana została jakaś przypadłość, niezależnie od tego, jak dalece ona jest prawdziwa czy nie. No oczywiście tych diagnoz chorób jest wymyślonych ileś. Zresztą jak wejdziesz w tej chwili do marketu, to odkryjesz, gdybyś tak uruchomił troszkę procesy myślowe, ale z pozycji serca, to odkryjesz, że znakomita większość produktów, które są na tych półkach, one sto lat nie istniały, nie funkcjonowały, ale mało tego, nie funkcjonowało również ponad dziewięćdziesiąt procent przypadłości chorób, diagnoz, które gdzieś tam padają w stosunku do tych organizmów, a nie tylko zresztą organizmów, bo tam troszkę tej energetyki również to dotyczy. I z drugiej strony, powiedzmy sobie, skoro nie istniały, to również te sto lat temu nie istniało te ponad dziewięćdziesiąt procent chorób różnego typu, czyli weszliśmy w pewnego rodzaju inflację zdrowotnościową poprzez to, że mamy sto procent produktów, z czego dziewięćdziesiąt ponad to są te, które nie funkcjonowały, które są właściwie tak jak te paciorki dla Indian zafundowane. Dano Indianom, Indianom, chyba dobrze mówię, Indianom dano na przykład, pomijam, że zrobiono ze Słowianami to już dawno, bo to przecież tysiącletnia historia tak zwanej Polski, ona tak do końca cały czas dbała o to, żebyśmy własnej historii nie znali, nie pamiętali i tak dalej. Powtórzę również to, że historia świata już jest na ostatnich stu, stu pięćdziesięciu, dwustu latach totalnie też zafałszowana. Zupełnie, prawda? Masa różnych historii się wydarzało takich, które zostały schowane i nam się wydaje, prawda? Bo, bo, bo książki są napisane pod takim kątem, żeby w którymś momencie ludzie, twoje zdrowie, ludzie zupełnie zapomnieli o tym, jak dalece są, mają w sobie tą iskrę Bożą. W związku z tym, ten, zacytuję sobie, <clears throat> przepraszam, ten tytuł książki Tołstoja, książki ciągle na indeksie ksiąg zakazanych, Królestwo Boga w tobie. Świetnie ta książka wyjaśnia te mechanizmy, zresztą te rzeczy, o których mówię, może używa innej nomenklatury, bo takich pojęć jak inflacja wtedy nie było, ale już wtedy Tołstoj przewidział masę historii, które powodują, że tak ten świat w takim kierunku idzie, a nie inny. Dobrze, to jest jakby dotknięcie inflacji zdrowotnościowej na, na, na bazie między innymi jedzonka. I to jedzonko jest kluczowe w tym wszystkim, nie mylić z żywnością. Żywność to jest to, co było sto lat temu i to do tej żywności warto wrócić. Warto zadbać o to, żeby w którymś momencie dostarczyć temu organizmowi jedzonko z pozycji żywności, a nie jedzonko z pozycji jedzenia, czyli ultra przetworzonego jedzonka, które urosło na ultra wyjałowionej glebie. I teraz przejdźmy do, w takim układzie do, do inflacji intelektualnej, która też totalnie za-, zaowocowała tym, że tak jak mówiłem, jeśli ja jeszcze miałem okazję, mimo że to była komuna, prawda, nauczyciele już byli tresowani, trenowali w taki sposób, żeby już tam jak być jako funkcjonariusze, prawda, bo Bismarck kiedyś wymyślił, bo dostał pewien taki rozkaz i wymyślił, że szkolnictwo najlepiej, żeby było dyrygowane, sprawdzone i tak dalej, żeby wszyscy do jednej czapy, nawet już są takie pomysły, prawda, tych pajaców, użytecznych idiotów, aby zrobić, ja przepraszam za takie wyrażenie, ale chciałbym dać sygnał, że te wszystkie Gatesy, gacie i te inne Szwarcy czy inne, to są tylko wykonawcy, prawda, którzy dostali władzę, dostali przywileje, dostali możliwość i obiecanki, że hej, będziesz żył wiecznie. Nie, nie, to my mamy tą możliwość, bo nasze ciałka, truchła, one sobie tam odchodzą, a prawda, a my mamy praktycznie nieskończoność przed sobą i z tego, jak sobie my zdajemy sprawę, to w którymś momencie jakby <laughs> otwierają się jeszcze bardziej nam oczy te, te takie faktycznie, prawda, mówimy, kur zapiął, ale nas tutaj ładnie w jajo robią tymi joystickami, ta gra, prawda, jedziemy. Ja wiem, że to jest tak, jak też patrzysz, no tutaj jakby sprzedaż tej koncepcji Boga tabletu, Boga tabletków, Boga praw i praw telewizyjnych, smartfonów, tych gier, tego wszystkiego. Przecież idzie matka z dwójką dzieci i dzieci fajnie, że są, no ale matka idzie i ma tutaj Boga Tutaj modlitewnik ma w postaci smartfona, no chore rzeczy, no ale tak jest i z tego warto sobie zdać sprawę. Teraz mówiąc o inflacja zdrowotnościowa jakby zasygnalizowana, <laughs> kiedy zaczęto i dzisiaj ona w sposób znakomity funkcjonuje w ultra przetworzonym jedzonku, które my dostarczamy, wierząc, że ten cudowny chlebek, który jest w tym markecie składający się z trzydziestu składników, trzydziestu kilku, a warto przypomnieć sobie, że chleb się składa z czterech, pszenna to była prawdziwa współcześnie, niewiele albo wcale wspólnego. Ale duże rządy i korporacje mają w swoich magazynach tą prawdziwą, tak przy okazji. No i teraz idziemy do inflacji intelektualnej. Otóż ta inflacja intelektualna to jest to, że w którymś momencie zapomnieliśmy, żeby obserwować ptaki, obserwować siebie, aby pokochać siebie, wykorzystać tą grasicę, skomunikować umysł z sercem, serce z umysłem, prawda, aby podziwiać ten świat, podziwiać te pszczółki pracujące, wiedząc, że w tych pszczółkach też się toczy pewnego rodzaju, w tym cudownym społeczeństwie, tam też się toczy czasami walka, czasami się raptem pojawiają dwie królowe, słuchajcie, i te królowe, która jest silniejsza, one walczą sobie, tak, niestety tam też takie historie się dzieją. A tutaj o, o kordyceps, o kordyceps, dobrze mówię, o tym, tak dobrze, kordyceps to jest ten wspaniały grzyb. Przy okazji powiem tobie, a propos jedzonka, jedz pieczarki, jedz boczniaki, prawda, i masę innych rzeczy. Ja zrobię też nagranie na ten temat gdzieś tam, a na pewno będziemy o tym rozmawiać na warsztatach, będziemy podpowiadać, jak spowodować, jak wyszukać, wyniuchać, tak się wyrażę, żywność w odróżnieniu od jedzonka i jak po prostu bawić, bawić się świetnie, rewelacyjnie. No, grzyby przy okazji świetnie zastępują tych, którzy chcą zejść z mięska, no to spokojnie grzybkami możemy sobie poradzić, ale kordyceps na przykład jest to taka, taki grzybek, który na przykład poprzez swoją, swój zapis w którymś momencie znajduje określone larwy i te larwy w którymś momencie są zagospodarowane przez tego grzyba. Te larwy są tak zagospodarowane, że one jeszcze żyją i one się przemieszczają do miejsca, w którym jest to wygodne dla tego grzyba, odpowiednia wilgotność i tak dalej. I potem ten kordyceps wysysa białko z tegoż, z tej larwy. Ja wiem, że to nie brzmi fajnie, prawda? Ja tu namawiam na to, żeby kordyceps jeść, tak? <clears throat> W odróżnieniu od tych chrząszczy, <laughs> czy czegoś, co tam fundują, prawda? Ale to jest też kolejny pomysł na, zinflan-, z, na inflację intelektualną, zdrowotnościową swoją drogą, ale również intelektualną. Oczywiście już użyteczni celebryci, idioci już mówią, że jadłem kiedyś tam robale i tak dalej, tam bla, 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 było świetnie. No okej, no każdy ma swój wybór, każdy ma swój rozum, ale ty pamiętaj, że jeśli celebryta wychodzi i występuje w roli Złotoustego, to niech ci się otworzy ten dzwoneczek alarmowy i pamiętaj to, co mówiła mama, jeśli Złotousty wychodzi i mówi, że dla twojego dobra bo on dla swojego dobra to skonstruował, to niech te, to bierz swoje dobra i spierdzielaj jak najdalej. Dobra materialne, duchowe, intelektualne i oczywiście zdrowotnościowe. I teraz ta inflacja intelektualna, słuchajcie, ona powoduje właśnie, że w którymś momencie ludzie zobaczyli Boga tabletku, prawda, bo ja do końca życia, bo taka diagnoza była, tam zacząłem mówić, przerwałem, bo ja do końca życia muszę tutaj tabletku, bo mam ciśnienie, muszę uregulować, prawda, cholesterol, to jest w ogóle fantastyczna rzecz, jak ludzie przychodzą do nas do gabinetu czy sklepu i no mam cholesterol jakiś, jaki pani ma? No dwieście sześćdziesiąt, mówię, to jest idealne. Albo mam trzysta, albo mam czterysta, pogratuluj sobie, że organizm uruchomi programy naprawcze, bo cholesterol uratował tobie życie i nie ma złego ani dobrego, prawda, tak przy okazji. No, ale to są te mechanizmy, które intelektualnie spowodowały inflację intelektualną cholesterolu, prawda, że do końca życia trzeba tabletku brać, że jak już cukrzyca, to już nie odwołanie do końca życia, że za chwileczkę tam będziesz się szprycował <clears throat> tymi zaszczykami i tak dalej i tak dalej. To wszystko wynika z, in-, z inflacji również intelektualnej, która prowadzi do inter-, do inflacji zdrowotnościowej, w której się akceptuje również inflację finansową, akceptuje w takim sensie, że wpadamy w pewną panikę, Boże, jacy to świnie, jak oni tu powodują i tak dalej. Nie, nie, tak nie, absolutnie sugestia jest nie podchodzić, proszę mi wybaczyć te słowa, które są mało kulturalne, ale wiesz co, chodzi o to, że właśnie w sytuacji, w której ty się emocjonujesz, wpadasz w tą nerwy, jak oni mogą i tak dalej, mogą, bo wyrażamy my jako społeczeństwo na to zgodę, ale indywidualnie nie musimy, my możemy żyć w tym oko, oku cyklonu, prawda? Tak jak wczoraj z panią lekarz rozmawialiśmy właśnie, no trwało to z pół godzinki, fantastycznej wspólnej wymiany doświadczeń. Mówię, no też mówię, najlepszym rozwiązaniem jest wejść w to oko cyklonu, nie używać pojęcia walka, bo tam wpadło jakieś takie słowo, że ja tutaj walczę o, o coś tam. Nie wiem, może nie walczmy, tylko zadbajmy o na przykład o zdrowienie, zdrowie, uzdrawianie pacjentów i tak dalej, bo też korzystają lekarze z podpowiedzi naturoterapeutów, z naszych i nie tylko. Słuchajcie, i to jest takie fajne, że jest wielu takich, którzy mają to światełko w tunelu, <laughs> prawda, i nie jest to pociąg, jakby wyautowują się pomalutku troszkę z tego faktu bycia funkcjonariuszem, bo to są funkcjonariusze i są tresowani, trenowani, bo procedury i tak dalej, prawda, bo inaczej odbierzemy ci zawód i tak dalej i tak dalej. To wszystko są rzeczy, które też spowodowały, że również to środowisko zatraciło swój intelekt, wpadło w tą inflację intelektualną. Znakomita większość również z nich funkcjonuje w sposób na, na poziomie inflacji zdrowotnościowej. No i tutaj ta finansowa w tym wszystkim również się kłania, bo to również dotyczy każdego. Słuchajcie, także słowo inflacja jest pejoratywne, ale kiedy zaczynamy główkować myślę, to raptem się okazuje, że mimo wszystko, mimo tego, zwróć uwagę, <clears throat> przepraszam, tego, co się dzieje, Ludzie sobie radzą, prawda? Oczywiście, żeby spowodować jeszcze większą, większy poziom inflacji finansowej, intelektualnej, zdrowotnościowej, zafundowało się rozdawnictwo. I tutaj cytując, już nie pamiętam, który to, kto to powiedział, znamy nazwiska, no uciekło mi, no nieważne. W każdym razie powiedział takie zdanie, że i zresztą to jest nawet gdzieś w jakichś starych polskich filmach te teksty są, że jeśli chcesz, aby lud, społeczeństwo ciebie kochało, to zadbaj o to, tutaj tylko przypom- przypomina mi tutaj system, że <clears throat> jeśli chcesz, żeby lud cię kochał, dawaj głośno, a zabieraj po cichu. Bo żaden rząd na świecie nie ma własnych pieniędzy, musi je ukraść. Oczywiście mówiąc, że no wszystko robimy legalnie. Obozy koncentracyjne były, zresztą są do dzisiaj na świecie też tak zwane <laughs> legalne. I tym miłym akcentem baw się dobrze o inflacji intelektualnej, zdrowotnościowej i tej finansowej. Kilka zdań dzisiaj, żeby mieć świadomość, że to jest wszystko ustawione, wysterowane, ale ty w tym oku cyklonu, w tym wszystkim możesz zdać sobie z tego sprawę i przede wszystkim zacząć od tego, żeby wychodzić z tej inflacji, wejść może w deflację, to też może nie jest dobre słowo, ale wejść w stan pokochania siebie, wybaczenia, wybaczania i wyjść z tego stanu inflacji intelektualnej, potem z inflacji zdrowotnościowej i w którymś momencie odkryjesz, że ilość potrzeb, które są tobie nadane do tego, żebyś normalnie funkcjonował czy funkcjonowała na tym świecie, jest nieporównywalnie mniejsza od tych wszystkich, które są wywołane poprzez te wszystkie tam potrzeby, które tu musisz mieć, prawda? Przykładem są święta, w których wydaje się, ja wiem, cztery tysiące razy więcej rzeczy, które są niezbędne, a tam potrzebna jest miłość, serce, a nie te suto zastawione stoły, które są w większości współcześnie zastawione trutką. I tym miłym akcentem baw się dobrze. Dobrego, cudownego, wspaniałego dnia.